Mamusiu. Kiedy powiedzmy były wyrywane, już wyrwane, tato, ratuj!
Niebo błękitne nad nami, a wokół pole i las. Słońce się we dnie uśmiecha, a nocą tysiące gwiazd.
No i potem jak braciszek umarł,
Ile miał lat?
4.
Jak miał na imię?
Januszek.
Była pani przy tym?
Byłam.
Ach, Zamojskie, jakie cudne, gdzie jest taki drugi kraj. Tu przeżyjesz chwile cudne.
W kuluarach nawet pan Bartoszewski przyznaje mi rację.
To słowo kompromis, które często jest używane w takich debatach europejskich, bardzo często oznacza przyjęcie tego, czego chcą Niemcy.
Ja nie potrafię tego nazwać, to co się stało z Niemcami w czasie Hitlera, bo to wykracza poza jakiekolwiek ludzkie normy, które można by nazwać.
Zamojskie, jakie cudne.
Nie zostali Niemcy wyleczeni z tego prusactwa, z tego zaborczości. Że jak gdyby odżyło to z powrotem, ta zaborczość niemiecka.
A dlaczego do tej chwili nie podpisano traktatu pokojowego Niemców z Polską?
Jest obawa niemieckiej dominacji. Natomiast w Polsce my chcemy tej dominacji jeszcze więcej. Tego nie rozumiem.
Cudne, tu przeżyjesz życia maj.